Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj przeprowadzę krótkie szkolenie z tego, jak robi się zastrzyki interferonem beta jeden A firmy Avonex.
A tutaj właśnie jest cała tajemnica tego, co musimy zrobić. Właśnie teraz się zaczyna cała zabawa, proszę Państwa. O co chodzi? To jest interferon beta jeden A. To jest igła, która zostanie wprowadzona w naszą nogę. Nie jest lekko. Trochę się boję. No ale musimy igłę tutaj odbezpieczyć. Rzecz jasna, nie dotykamy końcówki. Tak sobie po prostu chwytamy. I tutaj a, odłamujemy to. I teraz mamy tutaj o, o, takie szkiełko. I tego szkiełka nam dotykać nie wolno, bo się może wdać zakażenie. Jeżeli wdałoby się zakażenie, no byłoby po nas. Nasadzamy igłę i nakręcamy ją. Kiedy już ją nakręcimy, teraz tylko jedyną rzecz, jaką trzeba zrobić, to pociągnąć ciach, o tak o. I w tym momencie igła jest odbezpieczona. I urządzenie jest gotowe do tego, żeby wykonać zastrzyk. My natomiast, jak będziemy wykonywać ten zastrzyk, to będziemy musieli przycisnąć to do nogi, bo dopiero wtedy blokada się zwolni. Jeżeli nie jest to przyciśnięte, to ten spust najzwyczajniej w świecie niemożliwe jest to, aby go wcisnąć. Więc wybieramy sobie miejsce, które już zostało uprzednio odkażone. Wybieramy sobie miejsce, w którym będziemy podawać ten lek. Będzie to na przykład powiedzmy tutaj. I teraz uczono mnie, że do dziesięciu się liczy. Ja liczę jednak do dwudziestu. Aż tutaj pojawi się żółte pole. Żeby ono było żółte chociaż. Nie wiem, trzy, cztery, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Ach. I czy Państwo widzą tutaj coś żółtego? Czy jest tutaj coś żółtego? Nie mam pojęcia. Może jest. W każdym razie to jest igła, która przed chwilą była w mojej nodze. Czy bolało? Jak cholera. Czy dobrze mi z tym? Tak sobie. Wolałbym tego nie stosować, ale co zrobię? Nic nie zrobię. Jakoś trzeba tą chorobę cholerną hamować. Więc zrobię co w mojej mocy.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i życzę miłego wieczoru i dobrej nocy.